Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Trasa była kopią zeszłorocznej edycji i trochę się o to martwiłem, bo chłopaki dużo trenowali, się przygotowywali, więc wiedziałem, że będą tutaj <clears throat> bardzo szybcy, a odcinki, no nazwijmy to, były też piekielnie szybkie, o może tak, w ten sposób. Ciężko było zbudować przewagę. Na koniec udało się troszkę, na całe szczęście był jeden z trudniejszych OS-ów, uważam, Kamionki, gdzie faktycznie trzeba pojechać bardzo czysto, płynnie, żeby zrobić dobry czas. No nam się to udało trzykrotnie, mimo że pogoda <laughs> na koniec też popłatała figla, nie wiadomo było na czym wyjechać. Ale w związku z tym też uciekło nam parę punktów na Power Stage'u, bo byliśmy na pełnych deszczach, a ostatni OS był kompletnie suchy, dosłownie dwa zakręty były wilgotne. No ale nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć z tego, co mamy. Udało się wygrać po raz piąty i stanąć w jednej linii z takimi legendami naszego motorsportu jak Janusz Kulik czy Marian Bublewicz. No przed rajdem sobie bardzo tego życzyłem, więc jestem szczęśliwy. Będziemy chyba dzisiaj celebrować małym piwkiem ten sukces. No i przygotowywać się do następnych rajdów, ale i też może do przyszłorocznej edycji, tak jak tutaj poza kamerą, żeśmy wspomnieli, żeby walczyć o szóste zwycięstwo. Więc zapraszam wszystkich dalej do oglądania i śledzenia rajdowych samochodów Mistrzostw Polski, bo na pewno będzie ciekawie i emocjonująco. Do zobaczenia.